Rzuciłem sobie wyzwanie. Kretyńskie wyzwanie. Postanowiłem udać się w dzisiejszym odcinku do Endu, zdobyć elytry i trochę zbroi z End City. I choć na pierwszy rzut oka może nie wydawać się to takie głupie, to stoją na mojej drodze dwie poważne przeszkody. Po pierwsze, to dopiero mój drugi odcinek, a w pierwszym ledwo co zbudowałem moją początkową bazę i ledwo udało mi się nazbierać na żelazną zbroję. Drugi powód? Mam na to wszystko niecały jeden dzień razem z edycją, ponieważ dzisiaj po północy wyjeżdżam na prawie 2 tygodnie i wypadałoby, żebym miał coś na kanał, dlatego podjąłem się najcięższej możliwej rzeczy do zrobienia w tak krótkim czasie, bo jest to oczywiście najlepszy na świecie pomysł. Więc zobaczmy, czy uda mi się to zrobić. Dzień dobry, z tej strony Detektyw EPQ1 i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z Outlands SMP na moim kanale. Tak więc, bez jakiegoś szczególnego przedłużania tego intra, przejdźmy od razu do robienia czegokolwiek. Więc zacznijmy troszkę od małej wycieczki po okolicy, bo troszkę się pozmieniało, nie było mnie tutaj kilka dni. Więc na start mamy tutaj taką skrzynkę i za nią pisze prezent od Hakaki, czyli okazuje się, że Hakaki doszedł już na serwer. Zajrzyjmy, mamy dwie tropikalne ryby i marchewkę. I tutaj jest piękne, piękne czerwone kwiatki, towarzyszu detektywie. To przede wszystkim zdejmę. I jak sobie testowałem, co chciałbym zrobić na wstęp, ten co widzieliście przed moim przywitaniem się, zmieniłem sobie perspektywę i padło, co to jest? Tak więc mamy <laughs> tutaj jakąś drewnianą głowę, tutaj ma oczy, tutaj ma jakiś taki nosek, jakby tak to trochę wygląda, jakiś taki stwór z drewna. Więc prezent od Hakaki, część druga tak naprawdę, pan Mukbuk, niegdyś odpowiedzialny za zjedzenie 90% ogromnego drzewa gigant, teraz jedyne co po nim pozostało to szczerbaty drewniany głaz. Rób ta z nim co chce ta. Więc to jest nasz nowy współlokator. Okej, nazywa się Mukbuk podobno. I w środku mieszka zombie villager. Chyba na odwrót. Ups. Okej, mamy odwrotne złote jabłko. Dobra, ale jedzenie mi się przyda tak czy siak. Natomiast tego koleżkę definitywnie zostawię, a nawet troszkę go przerobię i będzie definitywnie mieszkał tutaj w moim małym lesie? W tym kierunku jest tak naprawdę jeszcze jedna sprawa, ponieważ jak szedłem sobie nagrać intro, to w kadrze złapał mi się jakiś taki słup i po chwili zrozumiałem, na co ja tak naprawdę patrzę. Więc wygląda na to, że chyba rzeczywiście będę musiał wypełnić ten mój plan z robieniem Task Force. Ponieważ Tobiasz chyba zaczyna Szerzyć swoje ideologie na serwerze. O właśnie, tutaj już widać jakiś taki słup idący w górę, więc niestety kiepsko to trochę widać w świetle księżyca, ale jest to czerwona flaga z żółtymi oznaczeniami. I jest to coś, co mi się nie podoba, że na serwerze się dzieją takie rzeczy, też już nie tylko dla tego takiego task force, ale też w rzeczywistości dla bycia jednak właścicielem tego serwera i tak dalej. Jakoś uważam, że jest to możliwie lekko przesadzone, więc chciałbym coś z tym zrobić i to Task Force wydaje się chyba najlepszą opcją rozwiązania tego. A przy okazji, jak tędy przepływam, to zajrzymy do mojej farmy trzciny, ponieważ chciałbym sobie narobić troszkę fajerwerków. Jeżeli mam znaleźć elytry, to chciałbym na nich sobie już troszkę polatać. Także przepływamy koło farmy trzciny Tobiasza, nie wiem, co myśleliście, że to jest moje. I zajrzymy sobie na moją. Jej, wyrosły mi dwa, nie, wyrosły mi trzy bloki trzciny, o kurde. Ziemniaki, ziemniaki. O, ziemniakowanie. W międzyczasie, jak to się tutaj przepala, to ja sobie zejdę tutaj po mojej drabinie, którą zrobiłem w mojej bazie i pokażę wam, co znalazłem. Oprócz kilku sporych jaskiń, mam tutaj też geodę, a nawet dwie. Gdzieś jak się przejdzie kawałek dalej, to jest jeszcze druga, ale ogółem mam geodę, tak więc mogę sobie nazbierać kalcytu i mogę sobie nazbierać tych kryształków. I to bardzo dobrze, bo kalcyt jest jednym z moich ulubionych bloków, więc definitywnie będę go chciał w przyszłości wykorzystać. A fakt, że mam dwie geody, albo chyba nawet gdzieś trzecią, to jest naprawdę bardzo dobra sprawa. Myślę, że wyprawa do Endu zasługuje na zestaw nowych rzeczy, więc chociaż żelazne, to tak czy siak myślę, że powinienem sobie je przygotować. Klata, spodnie, buty, hełm, miecz, kilof, kilof i myślę, że to tyle. Teraz zrobimy sobie płytki i dzięki temu mamy armor stand. I myślę, że moja pierwsza zbroja zasługuje na wystawienie tutaj, przynajmniej gdzieś w bazie, więc teraz sobie ją tutaj zawieszę i będzie już na zawsze stała koło moich drzwi. Tak więc dostałem teraz koordynaty od Oskara i powiedział, że przyjdzie teraz tutaj.
Witam pana detektywa.
Halo, halo.
Proszę tutaj zobaczyć. Przywiozłem dla pana flagę anarchokapitalistyczną. Jest ona w pięknych barwach, czyli żółto-czarna. I oferuję panu sojusz anarchokapitalistyczny wraz z panem Diodą i panem Deltkiem, abyśmy mogli powstrzymać tamtego tam komucha, co tam se siedzi.
Bo widzi pan, on zamordował w zimnej krwi pieska. I co jest najlepsze, to nie jest tak, że on go zabił w samoobronie, bo był rozwścieczony. To jest głowa rozwścieczonego psa, czyli pierwszego zaatakował.
Definitywnie przyjmuję ten sojusz, bo tak czy siak mnie wnerwia tutaj trochę od pierwszego dnia tym komunizmem. Mi się tutaj wciska ze wszystkim, więc definitywnie wam pomogę w walce z tym. Można poszukać w sumie więcej członków, bo teraz zaczynają dołączać jeszcze te osoby, których nie było od dnia pierwszego. Hakaki już wiem, że gra, więc może też chciałby się przyłączyć do tego, więc można popytać ludzi.
Tak, właśnie ostatnio widziałem Hakakiego, jak se tutaj hacał i się pytał, czy nie mamy już villagerów przypadkiem. Powiedziałem mu, że nie. A to nie jest przypadkiem jego tutaj?
Tak, zbudował mi to, tylko że to był właśnie prezent dla mnie, tak to podpisał i wrzucił mi tam do środka zombie villagera, no właśnie.
Wieśniaka wiem. Wiesz, co tutaj pisało? Była tutaj taka tabliczka mała.
No coś...
Że mógł Bóg, że jest to typowy wyborca Konfederacji. I jestem pewny, że to była wiadomość od pana komunisty i myślę, że taka wiadomość nie jest na miejscu, więc no.
No spoko. Myślałem też, czy by nie wykorzystać tego już jakoś, jak to tu już Hakaki zbudował, czy nie zrobić tego na przykład na siedzibę naszych jakichś spotkań i tak dalej, właśnie w kwestii walki z komunizmem na serwerze.
A mogę go nazwać?
Możesz go nazwać.
To będzie się nazywał Stefan.
Spoko.
Tutaj jeszcze trzeba te kwiatki wyrwać.
No właśnie, dobra. Ja się muszę zająć jeszcze jedną rzeczą. Jeszcze to łóżko muszę zdjąć. Jakbyś miał jakieś żółte barwniki, to chętnie bym z nich teraz skorzystał, żeby je przefarbować.
A chyba w sumie nie wiem, czy posiadam. Dobrze, dziękuję panu, ja zmykam. Widzimy się kiedyś.
No, więc zaczynają się plany do walki z propagandą Tobiasza. Zaczyna się robić fajnie tutaj na serwerze, także jeżeli zaczniemy rzeczywiście z tym działać i robić coś, żeby pozbyć się tego, co on nam tutaj tworzy, to myślę, że może być z tego coś fajnego. Dobra, to teraz już oficjalnie mogę, a wręcz muszę wyruszać, jeżeli chcę to zdążyć dzisiaj rzeczywiście zrobić, bo to chwilę zajmie, więc pora po prostu leść przed siebie i nie gadać. To jestem teoretycznie teraz tuż nad miejscem, w którym był zrobiony screenshot, że jest portal, tylko muszę zejść do poziomu 40, co wydaje się trochę być wysoko, jak na położenie portalu, bo to jest zaledwie 28 bloków pode mną, no ale dobra, lecę. O, widzę cegiełki, czyli jednak rzeczywiście jest to po prostu tak wysoko i tyle. Proszę bardzo, a tu nawet jest portal do Netheru ogarnięty. Ale ekstra, no dobra, no to wchodzę.
Dobra, tylko ja sobie przełączę shaderki i one z jakiegoś powodu sprawiają, że w endzie ma się Fullbrighta. Dobra, ale na szczęście jest tu już trapdoor, więc jest jak przez to przechodzić. No to użyłem Remote Gateway i teraz pora zastosować się do poradnika, który sam nagrywałem. Chyba coś mam. Nie wiem, czy to jest zwiedzone przez kogoś, nie wiem, czy tam będzie statek, ale mam jakieś End City. Teraz się tam tylko trzeba dostać. Jest statek. Będę miał elytry. <laughs> Dobrze. Bardzo dobrze. Ale zarąbiście. Teraz się tylko tam dostać i przede wszystkim przeżyć całe te przejście tamtędy. Będzie, cóż, będzie ciekawie, ale nie mogę się doczekać, będę miał elytry, a mam żelazną zbroję dosłownie. To mam dwa staki plus pół staka bloków w formie płytek, jeżeli muszę, więc myślę, że powinno się to udać. Się teraz tylko ustawię tak, żeby być rzeczywiście pod tym statkiem. Dobra, no i lecę w górę. Jak spadnę, to nie żyję. Okej, słyszę shulkery. Jestem! Nie potrzebowałem aż tylu bloków, co myślałem. I idealnie mi się kilof skończył, jak wykopałem sobie wejście do środka. Co tu mamy? A, Bane of Arthropods. Nie chcę Curse of Binding na pewno, ale Helm's Protection 4 i Unbreaking 3 sobie wymienię. To jest duża pomoc. Nie, a to jest Protection 4, ale Curse of Vanishing. Ja tutaj umrę, ja tutaj umrę, ja tutaj umrę. Nie, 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 nie. Dobra, okej. Thorns i Mending. Zawsze coś więcej. Zaraz dochodzę do największej rzezi, czyli ten pokój, gdzie jest ten taki parkour po endrodach i mnóstwo shulkerów. Zazwyczaj najlepszą strategią jest na to dać się po prostu wciągnąć na samą górę i modlić się, żeby się nie umarło po drodze. A ja oczywiście nie mam żadnego łuku, więc wiecie. Czemu tu jest ta blokada? Czemu tu jest ta blokada? Wow!
Wow!
Nie!
Nie!
Dobra, mam potkę, mam potkę. Jakbym nie wypił tej potki, to bym umarł, także dobrze, że to zrobiłem. Co znajdziemy tutaj? Diamentowy hełm. Czemu wszystko ma jakieś klątwy? To ma Sharpness 4! Definitywnie ulepszam się do tego. Wszystko ma jakieś cholerne klątwy. A to ma Unbreaking 3. I trochę złota. I tyle. Najgorszy End City loot, jaki widziałem. Dobra, jest, mam jakieś jedno z tych, które mijałem, to pora się stąd zwijać. Wracam do domu z elytrami, kilkoma dobrymi rzeczami, ale nie ma tyle zbroi, co chciałem. Udało mi się wypełnić moje zadanie. Chociaż w sumie jeszcze nie do końca, ponieważ no muszę Wciąż jeszcze zmontować ten odcinek przed końcem dnia. O fuj, ale brzydkie są te shadery w Overworldzie. Ale jest świetnie grać na jakimś serwerze i znowu mieć dostępne elytry. Uwielbiam to, chociaż skończą mi się fajerwerki bardzo szybko, ale jednym z moich nadchodzących projektów będzie na 100% farma creeperów, więc ta potrzeba zostanie szybko zaspokojona. Jej, jagódki, no dobra. O, to... Ma róg! <laughs> O kurde, dostał róg! Dobra, to teraz jak już wykopałem te 4 obsydianu zaraz obok diody, który cały czas gra na tym rogu, to mogę sobie nareszcie zrobić ten enchanting. To mam na niego idealne miejsce, bo jako że już nie mam jaja smoka, to sobie postawię go tutaj. I tak nie ma jeszcze biblioteczek, także nie potrzebuję jakoś szczególnie dużo miejsca, a przynajmniej będzie fajnie tutaj wyglądał. To teraz sobie zgarnę lapis, cały jaki mam, czyli 41 i sobie trochę poenchantuję. Dobra, no to mam Protection 1, Unbreaking 1, Protection 1 i nagle Unbreaking 3, Protection 4, nic wielkiego. I mam jeszcze tą klatę, oczywiście ona nie jest jakaś szczególna, ale ma mending przynajmniej, nie to co te elytry, no będę musiał zdobyć mending na nie i możliwe, że jeszcze Unbreaking 3, jeżeli będzie taka możliwość. Także ten gościu, który nazywa się już oficjalnie Stefan, będzie mi sprzedawał mending, jak już się za to wezmę. Będę potrzebował tylko zrobić sobie potki słabości i w sumie to będzie wszystko ogarnięte. Więc trzeba będzie po prostu troszkę podziałać. A na ten moment to by było na tyle. Więc jak się ustawię i skończę skakać kamerą do mojej twarzy, powiem, mam nadzieję, że wam się podobało. No i do zobaczenia. Cześć!